Cześć! Dzisiaj odwiedziłam instalację pana Marka. Tak naprawdę dwie instalacje wykonane przez naszą firmę. Jedna wykonana w ramach przetargu gminnego, druga już prywatnie. Te same moce, te same moduły, różne falowniki. Sprawdźcie, jak działają.
Dzień dobry, jestem właścicielem instalacji solarnych. Mam dwie instalacje, jedną mam gminną, drugą mam swoją prywatną. Obie zostały wykonane przez firmę Solartime. Mamy dwa falowniki, falownik firmy Sofar i jest falownik firmy Steca. Falownik firmy Sofar to jest instalacja gminna, a falownik firmy Steca to jest moja prywatna instalacja. Obie zostały założone w lipcu tego roku, no i pracują.